Tegoroczny finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy we Wrocławiu rozpoczął się od nietypowego biegu. Na jego starcie stanęło trzystu uczestników.
Normalny bieg jest właśnie zwyczajny, a bieganie tyłem to jest coś wyjątkowego, to jest coś, co nikt nie robi na co dzień. A ten dzień jest wyjątkowy.
Nie liczył się czas, a udział i pomoc orkiestrze. Wpisowe powędrowało właśnie na jej konto.
Wszystko dla tego serduszka wośpowego. Dziwnie, nogi będą od tego boleć, ale raz do roku można sobie na coś takiego pozwolić.
Po kilku latach przerwy finał zbiórki powrócił na wrocławski rynek, a z nim specjalistyczne pokazy ratowników. Na ulicę stolicy Dolnego Śląska wyszło ponad tysiąc sześćset wolontariuszy.
Dlaczego warto wrzucić ten grosz? Ponieważ wiemy, że ten grosz nie będzie zmarnowany. Każdy grosz będzie wykorzystany.
Trzeba każdemu pomóc. Czy biednemu, czy ten. Zawsze w każdej okazji. Moje zdanie takie. I tak się lepiej czuje się człowiek, jak pomaga.
Warto jest pomagać, no bo może kiedyś ja będę potrzebował pomocy, albo też mój syn, więc czemu nie pomagać? Wszystko jest, jeżeli się pomaga, to znaczy, że jest dobrze.
Wolontariusze pieniądze zbierają i zachęcają, by licytować, a jest co?
Na pewno dużą atrakcją do wylicytowania jest dzień jako prezes M P K Wrocław.
Prezydent Sutryk gra znowu z nami, więc między innymi krojenie tortu z nim podczas następnych, następnego festiwalu kulinarnego.
W ciągu dwudziestu siedmiu edycji akcji udało się zebrać niemal miliard sto dwadzieścia milionów złotych. Sprzęt za niemal pięć milionów powędrował między innymi do Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego we Wrocławiu.
Myślę, że takie najważniejsze rzeczy to przede wszystkim sprzęt do zabiegów operacyjnych, stoły operacyjne, sprzęt endoskopowy. Ten sprzęt endoskopowy, który otrzymaliśmy od orkiestry, praktycznie przeniósł naszą chirurgię na zupełnie inny wymiar.
W tym roku orkiestra gra dla dziecięcej medycyny zabiegowej. Wrocław, Rafał Stefaniak.